Witam. Są świetne rośliny, warzywa, kwiaty i zioła, które posadzone obok pomidorów sprawiają, że te lepiej rosną, lepiej owocują i rosną też zdrowsze. I tutaj zapraszam na poprzedni film właśnie na ten temat. Link wyświetla się teraz u góry, będzie też na końcu. Ale są też rośliny, których sąsiedztwo negatywnie wpływa na pomidory. Rośliny, które przyciągają szkodniki na pomidory, rośliny, które ograniczają czy wręcz hamują wzrost pomidorów. A oto i one. I wypada tutaj zacząć od ziemniaków. Jeśli uprawiamy w warzywniku pomidory i ziemniaki, to powinny one być sadzone jak najdalej od siebie. Oba gatunki należą do rodziny psiankowatych, więc dzielą i są podatne na te same choroby i szkodniki. Co więcej, w płodozmianie pomidory nie powinny być uprawiane po ziemniakach właśnie ze względu na ryzyko chorób. Sadzenie w bliskiej odległości pomidorów i ziemniaków spowoduje przenoszenie chorób grzybowych z jednej rośliny na drugą. Aczkolwiek uprawiając oba te gatunki w ogrodzie, można ziemniaki też traktować jako roślinę wskaźnikową. To właśnie na liściach ziemniaków najszybciej pojawiają się plamy, przebarwienia, będące oznaką chorób. Chorób, które po jakimś czasie pojawią się i na pomidorach. Więc jeśli zauważymy problemy na ziemniakach, to oczywiście należy rozpocząć zwalczanie choroby, ale również należy zacząć zabiegi profilaktyczne na pomidorach, mimo iż te wyglądają z pozoru na jeszcze zdrowe. A jeśli chodzi o szkodniki, to obu gatunkom zagraża na przykład stonka ziemniaczana, która również właśnie może atakować pomidory, choć większe zagrożenie oczywiście stanowi dla ziemniaków. Nie zaleca się także sadzić kapusty i warzyw z rodziny kapustnych obok pomidorów, choć tutaj na tym sąsiedztwie mogłaby w dużej mierze korzystać właśnie kapusta, z tego względu, że zapach pomidorów odstrasza i dezorientuje szkodnika kapusty, śmietkę kapuścianą. Ale uważa się, że kapusta wręcz może hamować wzrost pomidorów. Kapusta jest warzywem dość żarłocznym i potrzebuje sporo składników pokarmowych przez cały sezon. Dość żarłoczne są także pomidory, jednak przegrywają z kapustą rywalizację o składniki pokarmowe. Posadzona obok pomidorów kapusta pobierze większość składników pokarmowych z gleby i dla pomidorów pozostanie już niewiele, co oczywiście odbije się negatywnie na ich wzroście i plonowaniu. Dalej mamy kukurydzę. Problem z jej sąsiedztwem może być dwojaki. Kukurydza to roślina wysoka, więc posiana od południowej strony przy pomidorach będzie zasłaniała dostęp do światła słonecznego. Niby można wtedy posiać kukurydzę od strony północnej, ale drugim problemem są szkodniki. Na przykład gąsienice słonecznicy orężówki i omacnicy prosowianki, które mogą żerować zarówno na kukurydzy, jak i na pomidorach. Na pomidorach uszkadzają liście i wygryzają dziury w owocach. Co ciekawe, gąsienice omacnicy potrafią w czasie suszy wygryzać otwory w plastikowych przewodach nawadniających. Tak więc jak widać, kukurydza to nie jest dobre sąsiedztwo dla pomidorów. Dobrym sąsiedztwem nie jest także koper włoski. Zresztą uważa się, że koper włoski nie jest dobrą rośliną towarzyszącą dla wielu innych warzyw.
i powinien być uprawiany oddzielnie i samodzielnie. Dlaczego tak się dzieje? Mianowicie korzenie kopru uwalniają chemiczne substancje, które hamują wzrost pomidorów i wzrost innych roślin. Podobny wpływ na pomidory ma także orzech włoski. Orzech także wytwarza substancję chemiczną zwaną juglonem, który negatywnie wpływa na wzrost innych roślin, a właśnie szczególnie pomidorów. Uważa się nawet, że pomidor to doskonała roślina wskaźnikowa pokazująca poziom juglonu w glebie. Co się stanie z pomidorami, które posadzimy w bliskim sąsiedztwie orzecha? Zaczną więdnąć, liście zaczną żółknąć, z czasem pomidory zaczną zamierać. I całe szczęście, że tych roślin stanowiących złe sąsiedztwo, negatywne sąsiedztwo dla pomidorów jest jednak niewiele i znacznie więcej jest roślin, które posadzone obok pomidorów korzystnie na nie wpływają. A na dzisiaj to tyle, do zobaczenia i zapraszam wkrótce.